Witam serdecznie. W tutorialu przedstawię narzędzie do stworzenia infografiki, które nauczyciel może wykorzystać na potrzeby lekcji czy też szkoleń. Infografika definiowana jest często jako graficzna reprezentacja danych, informacji oraz wiedzy, która w szybki i klarowny sposób może przekazać złożone informacje i dlatego jest świetnym narzędziem dla nauczyciela. Dla przykładu można zapoznać się z infografiką dostępną w internecie. Tutaj podaję taki przykład infografiki dotyczącej dozwolonego użytku w edukacji. Taką infografikę może wykonać również sam nauczyciel. Wystarczy wejść na stronę internetową w w w kropka easel kropka l y, czyli Easelly, a następnie zarejestrować się w serwisie. Ja już jestem zarejestrowana, dlatego od razu się zaloguję. W momencie zalogowania ukazują się już infografiki, które już wcześniej stworzyłam, natomiast troszeczkę niżej można przejrzeć infografiki, które zostały stworzone przez inne osoby. Można się nimi podzielić na stronach internetowych, bądź też można wyszukać infografiki na różne tematy, od geografii po historię i wiele, wiele innych. Natomiast co zrobić, aby stworzyć taką własną infografikę? Musimy kliknąć na przycisk Start Fresh, a następnie ukazuje nam się edytor, w którym możemy taką infografikę stworzyć. Klikając ten przycisk możemy wybrać taką podkładkę infografiki, jaką chcemy stworzyć. Wystarczy przeciągnąć taki obrazek w okno edycji. Teraz każdy z tych elementów, które się tutaj znajdują, można również edytować. Wystarczy kliknąć na taki element i na przykład usunąć, jeżeli go nie potrzebujemy. Następnie można również dodawać obiekty różnego rodzaju, od zwierząt, tak jak w tym wypadku, po szereg innych kategorii, banerów, świąt, konstrukcji, edukacji, flag, jedzenia, zdrowia i tak dalej, i tak dalej. Tego jest tutaj bardzo, bardzo dużo. Wystarczy kliknąć na daną kategorię, a ukazują się już poszczególne obiekty, które można przeciągnąć w okno edycji. Przeciągamy taki obiekt. Ten obiekt możemy również zmniejszać. Możemy go też oczywiście obracać, w zależności od tego, czego potrzebujemy.
Oprócz tego możemy zmienić podkład, który znajduje się pod naszą infografiką. Wystarczy kliknąć na dany podkład. Możemy dodawać też różnego rodzaju strzałki, które można kolorować. I zasadą jest po prostu przeciągnięcie takiego obiektu w okno edycji. Klikając na obiekt mamy możliwość jego edycji, powiększania, przesuwania i tak dalej. Jest możliwość również dodania tekstu do naszej infografiki. Tekst, który znajduje się tutaj, możemy usunąć i na jego miejsce po prostu klikając wprowadzić nowy tekst. Są tutaj różnego rodzaju tekst, tytuł, nagłówek i zwykły tekst. Ja teraz przeciągnę w okno edycji tytuł, żeby pokazać, w jaki sposób można go edytować. Wpisujemy jakiś przykładowy tekst. Jak widać, niestety nie ma tutaj wszystkich polskich liter. Przynajmniej nie wszystkie czcionki mają polskie litery, dlatego dobrze jest zaznaczyć taki tekst i po prostu wybrać taką czcionkę, w której te polskie czcionki się również znajdują. Możemy powiększyć ten tekst. Jeżeli się nie mieści w ramce, to rozciągnąć ją. No i oczywiście jeszcze można pogrubić, można użyć kursywy. Możemy również zmienić kolor tego tekstu. Możemy go wyjustować. Oprócz tego z naszego komputera poprzez ten przycisk Upload możemy ściągnąć do naszej infografiki obraz, który mamy na komputerze. Możemy tą infografikę zapisać. Wystarczy wpisać tutaj taką nazwę, pod jaką chcemy zapisać tą infografikę, a następnie kliknąć przycisk Save. Możemy również otworzyć infografikę, którą już stworzyliśmy wcześniej i dalej ją edytować, tak jak w tym wypadku. Możemy wyczyścić zupełnie okno edycji i przystąpić od początku do edytowania, bądź też tak jak tutaj, zapisać tą naszą infografikę na komputerze, stosując niską bądź też wysoką jakość pliku J P G, bądź też zapisać taką infografikę w formie P D F. Oprócz tego jest możliwość skopiowania linku do infografiki, bądź też kodu, który można umieścić na stronie internetowej. Dziękuję bardzo i mam nadzieję, że te informacje przydadzą się Państwu w tworzeniu własnej infografiki. I zapraszam do innych tutoriali.